No więc stwierdziłem, że na start yy, będą to małe dwa roni. Yy, haczyki chyba czwóreczki to są. Nie byłem przygotowany w ogóle, <laughs> ale na szczęście miałem jakieś bezzadziorowe haki, bo tutaj tylko bezzadziorowe można. No więc czternastki, kuleczki, popki. No, tak to się prezentuje. Tak. Malutki popek. Tu mamy kraba. A na drugim pójdzie coś słodkiego. Coś, co w tamtym roku dawało mi brania, no ale całkiem inny miesiąc. Miejmy nadzieję, że to też się sprawdzi. Może lubię ten zapach. Sprawdzimy, zobaczymy. Jest drugi ananasik. Tak się prezentuje. Mały roni. Dodam jeszcze tutaj śrucinkę. Sprawdzę, jak to się w wodzie jeszcze prezentuje. I nic, zaczniemy wywozić zestawy, bo już trochę organizm słaby. Rozpakowany cały jestem, wędki już też czekają, zanęty tam jakieś mam, stick mixy na P V-ki. I zacznę bardzo drobno, a potem będziemy kombinować dalej. Nic no, lecę. Dodam te śrucinki i lecimy wywozić te zestawy, bo szkoda czasu. Pogoda naprawdę piękna. Jak na początek marca. Dzisiaj mamy mieć siedemnaście osiemnaście stopni, więc trzeba się z tego cieszyć i korzystać. Miejscówki już sobie wytypowałem. Jedno to takie jakby z dwa trzy metra wypłycenie na jeden pięć, potem to się troszeczkę równa i schodzi do jeden osiem, siedem, coś takiego. A drugi to jest przy brzegu, tam takie drzewo jest tam i, i, i podest.
I tam mam chyba jeden przecinek cztery metra, więc takie bardziej płytsze rejony. Zauważyłem, że na obydwu właśnie mam wodę powyżej dziesięciu stopni na po-, przy powierzchni, a jak tu pływałem bliżej, to woda miała osiem, więc różnica dwóch stopni przy samej powierzchni, choć tutaj jest głębokość dwa metry, więc to nie jest jakaś ogromna różnica, żeby to tak aż ten. Po prostu mi się wydaje, że po prostu jak ten wiatr tutaj ciśnie, to chłodzi tą wodę, a tam jest tam właśnie spokojniej i mi się wydaje, że ta woda jest po prostu cieplejsza przez to, że tam ten wiatr tak nie dmucha w tą wodę. No. Dobra, lecimy, wywozimy. Zobaczymy, co będzie. I tak to właśnie wygląda. Troszeczkę rzepiku, konopi, z jakiś, nie wiem, pięć sześć kuleczek tu jest takich, no naprawdę one się rozwalają w rękach, były już parzone. Mm, w sumie nie byłoby to głupie, bym to, to wszystko tak rozwalił, żeby te frakcje były jak najmniejsze. One są takie już fajne, mięciutkie. No, jakieś frakcje będą większe, nie? Okej. Tu jeszcze jedna była. No i tak jak mówiłem, rzepik, konopia, troszeczkę konserwowej kukurydzy. Yy, posypałem tym drobnym pelecikiem, P V-eczka, mała kuleczka, czternastka popek. Ta pianka tylko po to, żeby się nic nie zaczepiło przy opadaniu zestawu. Bardziej dla mojej spokojnej głowy. Wywozimy pierwszy zestaw. Zobaczymy.
Także cześć wszystkim. Kolejny materiał, nowy sezon, marzec. Otwieram sezon na wodzie już, w której byłem praktycznie rok temu. Łowisko Sazan. Jak zobaczycie za mną, tam, na tamtej zatoce, wtedy właśnie miałem ten film z maja. Stwierdziłem, że o, rozpocznę sobie przygodę właśnie w tym sezonie od tego łowiska. Jestem po pierwszej dobie, więc <clears throat> co nieco można powiedzieć. Wpadło sporo ryb, ale nie tych, co byśmy chcieli. Sześć bodajże, albo siedem leszczy. Dosyć fajnych, no ale nie przyjechaliśmy po leszcze. Jakbym chciał na leszcze, to wiadomo. <laughs> No ale czasu jeszcze trochę mam, bo prawdopodobnie zostanę tu jeszcze dwie lub trzy doby, więc kombinuję dalej. Hmm, troszeczkę zwiększyłem, jakby powiedzieć, nęcenie. Tymczasem zapraszam Was na film i nie zapomnijcie o tych subskrypcjach, lajkach, komentarzach. Patrząc na moje materiały, ten kanał jest dosyć świeży, ale widać, że subskrybuje czy tam skomentuje mnie pięć procent osób, które wyświetluję. Więc to taki trochę słaby wynik, ale ja się nie poddaję, działam swoje. To też jest moja pamiątka. A tymczasem zapraszam Was na dalszy ciąg filmu i myślmy, miejmy nadzieję, że wpadną jakieś karpie, chociaż jeden. To rozpoczniemy jakoś ten sezon z głową w górze, powiedzmy, i będzie dobrze. Nie przeciągając, wytrwajcie do końca. Hej!
Także witam Was serdecznie. Jestem już właśnie po drugiej nocce. Mamy godzinę około dziewiątą chyba, dziewiąta, dziesiąta. Niedawno przywiozłem na świeże zestawy. Noc wyspana. Być może, że dodałem trochę tych kul, yy, mniej tego rzepiku konopi i więcej tego peletu, że po prostu troszeczkę grubiej niż tak i więcej nasypałem. Być może to mm, zniwelowało te po cztery brania albo, albo pięć mm, przez noc, co te leszcze tak grasowały. Mm, na jedno się cieszę, na jedno nie, bo na jedną myśl mam taką, że może przesadziłem, a na drugą, no, że to nie leszcze, no jak ma coś pobrać, to niech pobierze ten karp chociaż jeden przez całą zasiadkę i będę szczęśliwy, a nie męczyć się przez noc i nie wysypie przez gagatki małe, śliskie. Dzisiaj słoneczko poświeciło, teraz troszeczkę zaszło, ale ogólnie pogoda się poprawiła. Miało dzisiaj padać, nie, nie wygląda na to, więc miejmy nadzieję, że tak będzie. Tymczasem lecę sobie coś do jedzenia zrobić, wypić kawkę do końca, posiedzieć, poobserwować trochę wodę. Być może coś się pokaże, żeby po prostu mieć jakiś punkt, gdzie to wywieźć. A Was zapraszam na dalszy ciąg filmu.
No i witajcie. W końcu się coś udało złowić. Już miałem wielką nadzieję. <clears throat> Nie wiem, po dziesięciu, może więcej leszczy. W końcu poczułem fajny opór. Mówię, no dobra, to już nie będzie leszcz, to będzie chyba karp. No ale niestety w połowie już myślałem, że to będzie jakaś inna ryba, bo strasznie dziwne takie pobicie było i tak dalej. No całkiem inaczej niż się to już odczuwa, jak ten karp na przykład bije głową albo coś takiego, a ten to tak jakby szorowo po dnie i mnie jeszcze wybierał, więc już podejrzewałem, że to jest właśnie ten gagatek, co wam go pokażę. Trafił mi się sum, no. Otwieramy <laughs> chyba sezon z drapieżnikiem, pokażę wam go. Nie wiem, jak się go w ogóle podbiera. <laughs> Ale o, tak się prezentuje. Jakieś dwanaście trzynaście kilo. Powiem, no taki mały, ale dawał popalić troszeczkę. Wariat, no.
To nie jest to, po co przyjechałem, ale trochę bardziej ucieszyło, bo jednak jakaś walka była niż te nasze śliskie. <clears throat> Lecę wywieźć zestaw tam w to same miejsce. Może tam był tylko jeden sum, może przyjdzie tam jakiś karp. Miejmy nadzieję. A tymczasem lecę go wypuścić. I miejmy nadzieję, że jeszcze przestawię wam jakąś rybkę, ale taką, po którą przyjechałem. Do następnego.
Rozpoczęcie sezonu, zakończenie zasiadki, cały mokry, ale szczęśliwy. Przyjechałem po karpia i w końcu trafił się ten karp. Tyle tych leszczy, co obłowiłem, tego suma. Już byłem... Już nie miałem tej nadziei takiej, że ten karp w końcu padnie, bo ta pogoda już też się pogarszała, ciśnienie tak samo. A jednak możliwe, że na tej wodzie te ryby lubią, jak jest gorsza pogoda i lepiej żerują. Często się to sprawdza, że czym gorsza pogoda, tym lepsze branie, ale nie wierzyłem, żeby to mogło być w marcu. Prezentuję Wam właśnie taką piękną rybkę. Jeszcze, kurde, ona ma tyle siły jeszcze. No, już. No, chyba jeszcze poczekamy. Ach. Tak się prezentuje. Piękna osiemnastka.
Kurde. Prosiłem o chociaż dyszkę, albo piątkę nawet. A wpadła taka wisienka. Spróbuję jeszcze raz wam go pokazać. To, że ja będę bardziej mokry, to już nieistotne i tak już jestem cały. Potem jak rybkę wypuszczę, to się przebiorę coś suchego, wypiję kawkę i będę próbował jakoś się spakować. No. <laughs> Mam nadzieję, że jakieś ujęcie jest, żeby pokazać wam tą moją szczęśliwą informację. Więc no, w ten sposób zakończymy ten film. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca i mam nadzieję, że ilość lajków, subskrypcji i komentarzy wzrośnie. W tym roku chcę naprawdę bardziej się zdeterminować do tych filmów, a dzięki Wam to też daje większą motywację. Więc dzięki za oglądanie. Ja lecę rybkę wypuścić i do następnego. Trzymajcie się, hej.